4:58 rano. Właśnie ruszam z Vipiteno, z parkingu po weekendzie. No działo się przed weekendem, działo się. W tym momencie startujemy. Powiem wam, że transport to jest chyba najbardziej pojebana branża świata, nie? Jest godzina 6:31, czyli już ponad półtorej godziny od momentu, jak rozpocząłem pracę i chcę wyjechać z parkingu i ujechałem 100 metrów. Jest korek na wyjazd z bramek tutaj z parkingu, ponieważ co drugie auto nie działa im czytnik. Zablokują wyjazd, biegną do kasy, to trwa 10 minut, przychodzą, rusza, dwa samochody podjadą, ktoś się wepnie w kolejkę. I to jest po prostu chore, co tu się dzieje, nie? Boże, jak mnie transport już irytuje, jak ja wkurwia to wszystko w tym transporcie, to nie macie zielonego pojęcia. Wszystkie plany, jakie człowiek ma, to nie ma w ogóle sensu cokolwiek planowanie, bo chciałem być o 8 na pierwszej zrzutce, w tym momencie będę, nie wiem, koło 10. Boże święty. To jest denerwująco, irytująco, wkurwiające. 6:53, dopiero teraz udało mi się wyjechać z parkingu, jeszcze tylko dzięki troszeczkę sprytowi i chamstwu, bo pojechałem kawałek pod prąd, ominąłem chyba z 20 ciężarówek, ale po prostu już mi się zagotowało i wyjechałem w sumie pędem i nie żałuję. O, i teraz jadę w stronę Austrii, nie wiem ile już to teraz zejdzie. Nawigacja mi co chwilę powtarza, że przede mną korek, więc gdzieś coś jeszcze stoi, co, gdzie, jak, zobaczymy. Pięknie się zaczął ten tydzień, pięknie. Zobaczcie tutaj, zobaczycie na tym odcinku wyłączonym między tymi betonowymi zasłonami, ile tam jest śniegu, ile napadało. Ile jest śniegu tam na poboczu, za tymi torami. A tutaj korek, który to już rzędu dzisiaj? 7:18. Ujechałem 18 km, nie, 13 km. Ujechałem przez 2 godziny i 20 minut. Bardzo dobra robota.
A idź pan kurwa w chuj.
No i stoimy, nie wiadomo dlaczego, tam się rozjeżdżałem, tam nic nie jedzie, tu wszystko stoi. Czuję się człowiek, jakby dojeżdżał do Polski i był przy granicy na A12. Tam jest tak samo, nie? Nie wiadomo czemu wszyscy stoją.
Rozpoczynamy akcję 20 tysięcy na 40 urodziny. W marcu kończę 40 lat i moim wielkim marzeniem jest mieć na swoim kanale YouTube 20 tysięcy subskrybentów. Oczywiście nie jest to możliwe bez Was, dlatego bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, komentowania, napędzania tego algorytmu YouTube'owego, żeby ten kanał poszedł do przodu. Ja ze swojej strony mogę Wam obiecać, że w tym roku będzie dużo więcej materiałów. Będą to nie tylko vlogi z trasy, więc tym bardziej serdecznie zachęcam. Nie przeszkadzam i życzę Wam miłego seansu. No i dojechałem w pierwsze miejsce, gdzie będziemy ściągać tutaj te przykryte rury. Nie wiem, na chuj to przykrywali. A później jedziemy zdjąć te skrzynki, które są w środku, więc tak. Ciekawy ładunek. Jeszcze nigdy takiego załadunku dwóch miejsc nie miałem, żeby to było tak rozmieszczone. No ale cóż, no. Jest. Wywiozłem, to wiozłem. No ale przez to, że mogę nie zdążyć to drugie miejsce, bo widziałem, że to jest jakiś sklep, hurtownia motoryzacyjna, więc w tych skrzynkach są pewnie części. I ona jest otwarta do 16. Nie wiem, jak to załadunki, bo może załadunki dłużej. A ja już mam, o kurczę, kolejną robotę zaplanowaną na jutro, więc coś tam się ruszyło. Gdzieś poplanować idzie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Będę potrzebował szybko 9 pasów, te 9 skrzynek będę musiał tak na szybko spiąć. Że będzie śmiesznie. Będzie śmiesznie. Przynajmniej pogoda jest fajniejsza, jest 13 stopni w Niemczech tutaj od strony Austrii, więc spoko loko. Zapinam firanę, bo to będziemy ściągać górą. Suwnicą dam tamtej hali. Jestem następny w kolejce. Dobra, widzieli mnie. Jestem już na hali, czekam na suwnicowego i będziemy to zrzucać. Ale już czas ucieka na moją niekorzyść. To czekanie to jest denerwujące w każdym miejscu. Zawsze czekasz na kogoś i na coś. Taka praca. O, tak to wyglądało bez tych płacht, ale już po jednej paczce zdjęli, więc było wyżej. Ja ściągam w tym momencie te beleczki, żeby trochę przyspieszyć. Nie, słuchajcie, nie przeprowadziłem się do Niemiec, ja jestem po prostu na drugim rozładunku. Zobaczcie, jakie urokliwe miejsce, żeby tu wjechać. Masakra. Wprowadzało mnie dwie osoby, a mimo to na tym słupku tutaj jest ślad mojej plandeki, która jest kurwa zerwana. Po prostu szok. Ale to wam pokażę na parkingu. Bo oni tutaj już zamykają, muszę się stąd wydostać. Nie wiem, plan jest taki, żeby wjechać tam, wycofać tu i pojechać tu, bo się w lewo nie wyłamnę, bo przeszkadza mi ten Ford tutaj. Ale będzie kurwa, żeby mnie nie zajebał w jakiś samochód jeszcze, bo będzie wesoło. A tak wygląda moja dzisiejsza robota. Pięknie, co zobacz. Tu się oderwało.
Zajebiście, po prostu wymyśliłeś to, chłopie. A, brak słów. Dobra, mam wszystko przygotowane, będziemy to reperować. Przynajmniej jakoś doraźnie. Zobaczymy, jak się uda. Jak umiałem, tak pokleiłem. No trzyma się, nie powiem. Nie ściągałem tej szarej taśmy, bo z zewnątrz dałem szarą taśmę, żeby wiesz, złapać wszystkie te brzegi. A dopiero od spodu, jak już to się wszystko ładnie trzyma kupy, to dawałem te... To są takie plastry wzmacniające, one są typowo do plandek. No dość mocno to trzymało, nie wiem jak na ile to wystarczy. Ten temat jest zamknięty, ale jest inny problem, bo DAF zaczął mi tak dziwnie prychać. Czy wiecie, jak już napompuję, zawór otworzy, że ten nadmiar powietrza prychnie, to on to robi tak głośno, że ja to słyszę w czasie jazdy przy zamkniętych oknach. To jakby, nie wiem, jakiś tłumik przy osuszaczu, czy czegoś nie było, czy by się tam jakaś nieszczelność zrobiła, nie mam pojęcia. Powietrze trzyma, bić bije. Jutro chyba, jak będę miał chwilę, to się rozepnę, odjadę, zobaczę, czy się tam nic takiego mega nie dzieje i trzeba będzie znowu jechać trafikiem na serwis. I widzę, że jak się to 400 tysięcy już minęło, to tych serwisów jest zdecydowanie więcej. Co zrobisz? Byłem się już wykąpać, jestem ogarnięty, robię sobie jedzenie i idę spać, bo jestem taki strany. Nie mogłem spać w nocy. Od rana była ciężka jazda dzisiaj, no i jestem zmęczony i to tak fest. Nie przedłużając, widzimy się jutro. Ale tu jest wysoko, OMG! A tam jest wszystko zalane na dole, nie wiem czy widzicie. Ten kurort taki chyba na środku, ta wysepka, no jest chyba odcięta od świata w tym momencie. No cóż, mamy wtorek. Jadę sobie. Zostało mi już 119 km, będę godzinę przed czasem. Jeżeli faktycznie będę godzinę przed czasem, to przede wszystkim sobie tak. Pozwijam sobie wszystkie pasy na naczepie. Poukładam kramle i chyba rozepnę ciągnik z naczepą i będę sobie na spokojnie przeglądał, co tam mi tak strzela, co tam mi tak syczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A jadę i cały czas pilnuję powietrza i zastanawiam się, czy on nie przeładowuje, bo on wali do pełna. Jak już walnie do pełna na maksa, to wtedy jest takie i czy to nie ma czegoś właśnie wspólnego? Czy coś? Nie wiem. Chyba jest jakaś akcja zorganizowana, bo na jednym wiadukcie stał sobie pan z lornetką w zielonej kamizelce. Wypatrywał. Na drugim wiadukcie stoi busik ciemny z ciemnymi szybami, więc to chyba nie jest przypadek.
Ale co ja tam wiem. W każdym razie jedziemy. Przejrzymy to na spokojnie. Mi się wydaje, że coś może być, nie wiem, albo ze sprężarką, albo z osuszaczem. No powietrze pompuje, widzicie, sami pompuje. Najbardziej to robi w momencie, kiedy zjeżdżam w dół i jest, wiesz, idzie takim pchnięciem, siłą, bez gazu. Gdzieś tam się zaczyna włączać hamulec, ten taki, żeby go wyhamowywać. No to wtedy robi to częściej, wtedy wali powietrze na maksa i robi takie...
Najgorszy jest wiatr.
Dźwięk jest jak stara lokomotywa na stacji. Konkretny, w sensie. Przez to moje brudne lusterko widzicie właśnie, że ja jestem już na pierwszym i ostatnim załadunku. Ładujemy pralki. Już tutaj byliśmy w tym załadunku. Tutaj pracuje Polak na magazynie, więc bardzo fajnie, godzinę przed czasem wzięli mnie od razu pod rampę. Też w międzyczasie zadzwoniłem do serwisu w Świecku i odstawiamy tam furę w piątek. Do odbioru będzie w poniedziałek, więc będę musiał podrzucić do pracy kierowcę do Świecka. Trochę tam ponarzekałem, mam ten pakiet wykupiony, więc przebieg jest już duży, więc wymyślam wszystko, co idzie, tak? Trzeba korzystać z tego. Czekajcie. Delikatne szarpanie przy zmianie biegu, które jest prawdą. To te strzały powietrza, to w sumie pan powiedział, że to jest taka wada osuszacza, że czasami tam odpada ten tłumik i wtedy te strzały są głośne. No i to by się w sumie zgadzało. Do takiego samego powodu doszliśmy razem z moim kolegą Arkiem. No i cóż, i tyle, nie? A ja już jestem załadowany, bo się właśnie rampa podniosła, jest 8, 11:08. Ja jestem jakiś dzisiaj... Nie mogłem pod rampę trafić, mogłem cofnąć pod rampę, nie wiem, co mi się stało. Chyba z 5 razy podchodziłem. Słaby dzień po prostu, więc trzeba uważać dzisiaj na siebie. No więc to mamy ogarnięte, to mam ogarnięte. Zaraz zgłaszam spedytorowi, co jest 5. Kierowca na skanie ma robotę ułożoną też do piątku. Dzisiaj zrzuca stal po południu. Leci chyba ze 300 km do Helmstedtu, ładuje Amazona do Czech. Czechy zrzuca w czwartek, stamtąd będzie ładował już do domu, więc z rozładunku ma 590 do Bydgoszczy, więc coś załaduje. W stronę domu, rzuci w piątek. Jedno auto odhaczone, ten swoje zrobi też, będzie dobrze i damy radę. Jeff, słuchaj, słuchaj się teraz. Ale pierdolną. Światło zgasimy. Robimy krótką przerwę. Maestro idzie coś zjeść. Dziś już mi się nie chce gotować. Nie mam ochoty, bo nie mogę w buta trafić.
Fura jest już zgłoszona na serwis. Jest duże prawdopodobieństwo, słuchaj, że będę wracał autostopem. Ze Słubic do Bydgoszczy. Bo najpierw myślałem, że się zabiorę z Arkiem, z moim funflem, ale Arek ma tak ułożone plany życiowe, zjeżdżając z trasy, że on tam gdzieś będzie we Wrocławiu w piątek. Łukasz z kolei na Skani będzie wracał od strony Czech. No i kurwa, zostałem tylko ja, bidny bidulek przez Słubice. Zobaczymy. Zobaczymy. No, ja już jestem rozładowany. Jest za 26, czyli 40 minut przed czasem. Pasuje mi to elegancko. Plan jest taki, że lecę z powrotem w to samo miejsce, ale nie wiadomo, czy będę ładował to samo. Ale no, mam w tamtą stronę się kierować, ile mi czasu wystarczy, więc zobaczymy. Słuchajcie, MacTrans nie przestaje mnie zaskakiwać. Wczoraj rzuciliśmy w Kleinostheim. Miałem wrócić pod Kolonię, 250 km. Wróciłem ile na ile mi czas pozwolił. No i słuchajcie, ja dzisiaj dostaję zlecenie, że ładujemy się w Liège. Jeszcze 145 na pusto. I stamtąd lecimy do Bremen. A ja tutaj wczoraj o linkę całą naprawiałem, bo się urwała. Znacie sposób. Odcinacie, wkręcacie wkręta w to metalowe. Ten kawałeczek. Najlepiej naklej tak jak tutaj. Wbijacie wkręta w drugą stronę w linkę. Też naklej i tego nikt nie jest w stanie urwać. Pozwijałem pasy, poukładałem gumy na naczepie. Bo byłem przekonany, że załadujemy dzisiaj Amazona. Mówię, no już będę przygotowany. A tu się okazuje, że chyba jednak Amazona nie będzie. Obchód zrobiony. Już możemy mieć nieprzyjemne niespodzianki na wyjeździe, bo tam stoi bagie. Teraz zobaczymy. Robota rozpoczęta, śniadanko zjedzone i powoli będziemy się stąd zbierać. Zostały ostatnie 2 dni trasy. Potem długa, długa przerwa. Więc musimy coś pokombinować. I coś jeszcze dorobić tych kilometrów, więc całkiem pozytywnie to wygląda. Czekaj. No jedziemy gdzie? Dokładnie. Do Liège. Dobra, jedziemy. Dobra, lecimy.
Słuchajcie, rozszyfrowałem swoje zlecenie, jedziemy ładować browar. Mało tego, jedziemy go rozładować jutro do Bremy. Do tego browaru, w którym ja już kiedyś byłem, w którym był filmik, że tam spędziłem, nie pamiętam, chyba 18 godzin. Bo coś było nie tak. Pod tym takim wiaduktem. Ci, którzy jeżdżą, którzy tam byli, to już wiedzą, o co chodzi. Więc może być ciekawie, tym bardziej jutro już jest czwartek. Nie daj Boże, się tam coś poprzesuwa. W piątek w godzinach popołudniowych mam odstawić DAF-a na serwis, więc może być jeszcze nerwowo na koniec. Może być, a nie musi. Dlatego też napisałem do mojego spedytora, że ma się dokładnie zorientować na godzinę awizacji, bo tam są na pewno potrzebne awizacje. Na pewno w Bremie. Z tego co czytałem opinię o firmie, w której jadę w Liège, tam też są awizacje. Więc zobaczymy, czy to poogarnia. Jak będą awizacje faktycznie przygotowane, to nie powinno być problemu. Nie wiem też, jak tam schodzą rozładunki, wiem jak załadunki. No rozładunki pewnie też pójdą w miarę szybko, mam nadzieję. Bo sam załadunek w tej Bremie, z tego co pamiętam, to był minuta 8. Ja byłem załadowany. Dobrze kojarzę, tam było na jedną stronę, że przyjeżdża wózek, bach, bach, bach. Ładował mnie, z tego co pamiętam, chyba Czech. Więc zobaczymy, wszystko się rozstrzygnie. Zostało mi 59 km, więc całą godzinkę powinien być na miejscu. Tam też jest małe takie perturbacje, bo trzeba poszukać taki parking, na który się wjeżdża. Trzeba się tam zaawizować na jakimś urządzonku, z tego co czytałem po opiniach. Numery załadunku wszystko mam, więc powinno się udać na spokojnie dojechać. I tylko niepotrzebnie podejrzewam, że robiłem te porządki, naprawiałem linkę celną, no pasy mi się do piwa raczej nie przydadzą. No ale...
200 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
No i dojeżdżam. Tutaj mamy browar po prawej stronie. A ja kieruję się oczywiście jak zwykle nawigacją, która prowadzi dzisiaj dobrze. Oraz Google Maps, bo to jest tak, że trzeba się udać pierw na parking, na taką zonę, gdzie się człowiek rejestruje, a dopiero potem można tutaj przyjechać na bramy, więc robię jak każą i powolutku sobie jadę. Widzę, że przede mną jedzie jakieś tam 200 metrów, jedzie auto Regesty polskie i on jedzie tą samą drogą, więc tak śmiem podejrzewać, że jadę dobrze.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Zresztą nie ma żadnych zakazów, więc nie tutaj stresować.
Na końcu drogi skręć w prawo, następnie.
No, raczej jestem w dobrym miejscu. Jak się okazało, nie udało mi się zameldować w tym komputerku, ponieważ trzeba wiedzieć, co się ładuje. Czy palety, czy kegi, czy piwo w puszce, czy piwo w butelce, czy puste opakowania zwrotne. Ja ani spedycja takiej informacji nie mamy, w związku z czym muszę wrócić do samochodu, wziąć pustą camerkę swoją i wrócić tutaj z numerem załadunku. Mimo że mam numer załadunku, to nie mogę tego zrobić wjeżdżając, muszę zrobić najpierw. Muszę wrócić na parking kilkaset metrów, a dopiero potem znowu z timerką przyjść tutaj do tego biura. Więc troszeczkę spacerku, ale pogoda jest zacna dzisiaj, zresztą jak sami widzicie. I taki spacerek przyda się dla zdrowotności. A co? A tam piękna reklama mojej firmy i Mactransu stoi z widokiem na ulicę. Ładnie się prezentuje, ładnie. Tam, tam, tam. Myślałem, że będę długo czekał, a tymczasem 10 minut w aucie i mam już wjazd. Wyświetliły się moje numery. Więc przed czasem, bo na wydruku jest awizacja na 14, a ja już wjeżdżam na załadunek, więc przed czasem. Bardzo fajnie, wiem, że będę ładował piwo, więc załadunek pewnie z boku. Powinno pójść sprawnie. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że się dzisiaj kiepsko czuję, nie wiem, co mi jest. Ale boli mnie głowa i taki mam, nie wiem, osłabiony trochę jestem. Ale chyba podołam, wyjedziemy, zrobię sobie na spokojnie herbatę ciepłą, zjem sobie jakąś kanapeczkę i smrodzimy na te Niemcy. Wjazd tutaj podzielony jest na tak jakby trzy grupy. Ja mam grupę IEM, czerwoną strzałeczkę, tego się mam chyba trzymać, z tego co zrozumiałem. Od samej bramy, no to też tak pojedziemy i stanowisko DOK numer 11, tam się mam ustawić, tak się wyświetliło. Rozpinamy tam chyba boczek, tak z tego co wyczułem kwestię i tam będzie się odbywał załadunek. Wjazd na firmę właśnie tutaj. I jak widzicie, też tutaj jest to IEM. Jak tutaj mocno trzeba się jakoś naddać chyba. Tak to przynajmniej wygląda. Bo to jest pierwszy w ogóle z lewej strony. No ticket, no entry. Ticket mamy. Tutaj skanujemy kod tego i wjeżdżamy dalej. Tutaj się chyba koleś sobie popsuł zestaw i stanął, zablokował wszystko. Z takich niefajnych rzeczy to widzę, że tutaj kolega się rozpiął na dwa boki. Super, super. Wszystko gotowe. To chyba pozostało tylko czekać w kabinie, aż ktoś przyjedzie i załaduje. Oj kurde. Który to już raz w tym wyjeździe otwieram te dwa boki? Trzeci, czwarty? No trochę tego było.
Już jest większa połowa załadowana. Ładuję na dwa wózki, idzie w miarę sprawnie, w międzyczasie sobie daję radę układać deski, więc to jest spoko, nie? Taka robota, że wiesz, nadążasz za nimi. I mamy załadowaną koronę w kartoniku. Czyli moje jakby ulubione. Poładowane. I teraz muszę poczekać, aż przyjdzie jakiś pan ze skanerem i poskanuje te wszystkie kody kreskowe, które są. Wtedy mogę zapiąć firany i wyjeżdżać. Gładko poszło. Zobaczcie, jaki jest piękny poranek. Zobaczcie. Przecież przepięknie to wygląda, przepięknie to wygląda. Jeszcze te wiatraki tam w tle, no. Żygam tęczą. Ja tak prawdę mówiąc chciałem wam powiedzieć dzień dobry, bo w końcu się wyspałem, czuję się dzisiaj zajebiście. Dzisiaj mogę pracować do późnej nocy, czyli 12-13 godzin max, bo tylko tyle mi tacho pozwoli. I cóż, wszystko według planów, stanąłem sobie 90 km przed rozładunkiem. Zostało jeszcze 31. Będę 20 minut przed czasem, więc powinno być wszystko idealnie. Sikala na robocie. I co? I co jeszcze chciałeś powiedzieć? I mam nadzieję, że mnie tam zdejmą tak w 3 miga? W 3 miga się mówi, w 3 miga. I odjadę sobie po ten wiadukcik, zrobię sobie kawusie, poczekamy na kolejną, ostatnią już robótkę, lecimy pod granicę, odstawiamy furę na serwis, pojedziemy pokleić plandekę, mam nadzieję, że mi się to uda, bo tam na Słubicach się umówić specjalnie nie da, trzeba podjechać, no, najczęściej tam mają też oblężenie, ale jakbym był tam w piątek wcześniej, to po cichu liczę, że ogarnę temat. Ty kurwa, też mi się tutaj jakiś kogucik robi. Że ogarnę temat i pokleimy, porypimy i to będzie wszystko. Czy coś glancuś? Dzisiaj się muszę też odezwać do wujka Apollo, który chyba zapomniał o tym, że mam dwie opony na gwarancję do wymiany. I one już proszą, kurde, Karol, no zmień mnie, no zmień mnie. No więc zadzwonimy do wujka Apollo i powiemy: wujo, kurwa, że te opony miały przyjechać. Od Grajewa się z tym wszystkim ciągniemy. A Grajewo było kiedy? W sierpniu, mamy co? Marzec, ile minęło? Pół roku. W każdym razie co? Ogarniemy te tematy. Mam nadzieję, że będzie jakiś fajny ładuneczek. Załadujemy szybko. Jakoś nie wiem, się wstałem z taką myślą, że to, co dzisiaj załaduję, to jeszcze to dzisiaj zdejmę. Jakby to było takie, nie wiem. Najbardziej to mi chodzi po głowie, ja nie będę oszukiwał. Najbardziej mi chodzi po głowie, żeby jakiegoś Amazonika zarzucić, nie? Podjechać pod rampę, wpakować, strzelić, zrzucić koło Berlina gdzieś. Dzida, świecko. Może dziś wieczorem bym był, to mi się zdrzemnął, rano bym o 8 szybko się zerwał, na równe nogi, śmignąłbym na te plandeki. To by był taki piękny plan, to by był miód na moje serce. Absolutely, absolutely, absolutely. Też dodałem wczoraj, słuchajcie, posta na Instagram. Takiego trochę, bo ostatnio ten Instagram trochę zaniedbałem, bo posty były zazwyczaj częściej, ostatnio było tego mniej. Ale dodałem.
I napisałem na końcu, że słuchajcie, w piątek to się możemy spotkać na A2, jak będę machał, bo będę jechał na stopa do Bydgoszczy. I dziękuję wam bardzo, bo chyba 12 czy 13 osób. Pisz w jakich godzinach. My jedziemy, zabierzemy, podrzucimy. Kurde, no się nie spodziewałem, że taki odzew. W najgorszym wypadku mam też pociąg, w najgorszym wypadku mam też autobus. A w najgorszym z najgorszych wypadków, nie, to się śmieję oczywiście, zawsze mogę liczyć do mojego brata, który powiedział, że nie ma problemu, skończę robotę o 16, pakuję wrotki, jadę po ciebie. Marta, która kończy pracę o 25 w piątek, też chciała po mnie przyjechać. Kochana jest, co? Byłaby koło pierwszej w nocy, wtedy byśmy wrócili do Bydgoszczy, byłaby czwarta w nocy, a ona na siódmą do pracy musi wstawać, nie? Więc... Aj, się trafił skarb, no, się trafił. Dobra, posłodziłeś wszystkim sobie, jedźmy, zróbmy robotę. Czekam w kolejce. W tej samej kolejce, w której czekałem ostatnio, jak tutaj byłem na załadunek, już na wjazd, wiesz, na ten plac taki, gdzie ładują. I muszę ci powiedzieć, że kurwa, coś mi tu nie pasuje. Bo tu się auta tylko ładują, jeszcze nie widziałem, żeby auto to jakieś ściągali. Jestem pewny, że dobrze zrozumiałem gościa w biurze. Dwa razy go zapytałem tutaj, wiesz, tu są takie linie literami omawiane, że musisz jechać według tych liter. Na bank dwa razy mi powtórzył B. Jeszcze powiedział B, Berlin, więc kurwa no. No i trochę jestem zdziwiony, szczerze mówiąc, no ale cóż. Jadę, odepnę bok. Jak się będą wszyscy dziwić tak jak ja, no to będzie znaczyło, że jest coś nie halo. W każdym razie jest 8:44. Czas jest dobry. Roboty dalszy brak. Najgorsze jest to, że po wyjechaniu musiałem stanąć pod tym wiaduktem, pod którym słyszałem, że od niedawna policja karze mandatami. No ale stała tam w sumie jedna ciężarówka, jak przyjeżdżałem. Jedna. A pamiętacie z mojego ostatniego filmiku? To tych ciężarówek tam było kilkanaście. Jakaś tam różnica jest. Dobra, zobaczymy. Tam się gościu załadował, za chwilę podjeżdża Divenback i potem ja.